Hejka kochani, ogólnie dzisiaj taki temat ogólny. Chciałam powiedzieć parę słów na temat magii, okultyzmu. No ogólnie chciałam tak ogólne takie rzeczy powiedzieć i też fajny temat mnie ostatnio zainteresował, niebezpieczeństwa związane tutaj z magią, z praktykami okultystycznymi. Więc tak, na początku chciałam wam pokazać w ogóle, co ja mam. Powiem wam szczerze, że miałam o dużo więcej rzeczy, ale stwierdziłam, że nie są mi one potrzebne i po prostu posprzedawałam, ale te, co jeszcze mi zostały, to <laughs> wam pokażę. W ogóle nie wiem, co mogę wam tutaj pierwsze pokazać. Pokażę wam moje wahadełko. Moje wahadełko. Takie fajne, ogólnie kupiłam w sklepie Ezobazar. Śliczne jest w ogóle tutaj z takimi <laughs> czakrami. Jest genialne, bardzo mi się podoba. Takie wahadełko. Co ja jeszcze mam? Tutaj mam ogólnie runy. Mam runy wygrawerowane na ametyście. Tutaj są na ametyście runki. A co jeszcze mam? Co jeszcze mam? Tutaj mam ogólnie kamienie. Moje kamienie. Mam tak. To jest chyba obsydian czarny. Tutaj mam kryształ górski. To jest w ogóle <laughs> nieodłączny element każdej czarownicy. Kryształ górski. A tutaj mam kamień księżycowy. I w sumie powiem wam szczerze, że bo niektóre te kamienie kupowałam w Niemczech i powiem wam szczerze, że się naprawdę opłacało, bo dałam 2 euro. Też taki sklep ezoteryczny, tutaj oszlifowany, nie? Kamień księżycowy mam. Tutaj mam awenturyn? Chyba awenturyn? Nie jestem pewna. Kwarc różowy w mojej kolekcji. Też kupiłam tutaj tygrysie oko. Też chyba za 2 euro. Tygrysie oko. I mam ametyst z, nie wiem, czy to będzie widać, bo to już trochę zeszło, widać chyba, z runą Dagaz, bo Dagaz to jest ogólnie moja runa urodzinowa. I tutaj mam takie małe kryształki kryształu górskiego, nie? Takie malutkie.
I co jeszcze wam mogę pokazać? Karty. Powiem wam szczerze, świetne są te karty. One się nazywają Kamienie Wróżą. I to były w sumie moje pierwsze karty do wróżenia. Z tych kart ogólnie zaczęłam wróżyć pierwszy raz. To są bardzo fajne karty, bardzo je polecam. To są takie karty, coś pomiędzy tarotem a taką wyrocznią. Powiem wam, tutaj są chyba tak 42 karty. One ogólnie mają bardzo fajny obraz. Tak wyglądają, tak mniej więcej wam pokażę. Są ogólnie super. I fajnie się z nich wróży na początek, jak najbardziej. Są bardzo proste do opanowania i bardzo, bardzo je tutaj polecam, jeżeli chodzi o takie karty. Jeżeli ktoś, nie wiem, nie chce tutaj używać kart tarota, to i wolałby takie lżejsze karty, to naprawdę bardzo polecam kartę Kamienie Wróżą. Ja za nie dałam 14,70. Gdzie je kupiłam? Na pewno przez internet z Allegro. Ezobaz, nie, kurczę, nie powiem wam teraz, jak ten sklep się nazywa. Na pewno nie Ezobazar, ale wpiszcie sobie Kamienie Wróżą i tam wyskoczą wam właśnie te karty. Powiem wam, naprawdę polecam z całego serca dla osób, które albo nie chcą tarota, wolą jakieś lżejsze karty. Z nich się bardzo fajnie wróży, więc naprawdę polecam te karty. Jeszcze przed tymi kartami miałam takie klucze anielskie, ale to taka bardziej wyrocznia jest. One nie są do wróżenia, to jest taka bardziej karta dnia. Ale też fajne karty, też fajne karty. Też je polecam, też chyba dałam wam za nie, nie wiem, 20 zł, coś takiego. Tutaj za te karty. Książki. Książki, jakie ja polecam, jeżeli chodzi o początkujące czarownice i te zaawansowane. Nie mam ogólnie dużo książek, ale zacznę dla tych początkujących. Dla początkujących czarownic bardzo polecam Moon Journal. Jest to taka książka. Ogólnie jest to książka z wydawnictwa Znak. Znak. To jest taka typowo książka, która wprowadza właśnie w taki świat magii tutaj. Książka bardzo dużo mówi o księżycach, o kwadrach księżycach, o nowiu, tutaj o pełni i tak dalej. Są bardzo proste rytuały dla osób początkujących. Tutaj właśnie jest bardzo fajna ta książka. Ja ogólnie czytałam ją. Znaczy dla mnie to jest bardziej taka, nie że słaba ta książka, tylko po prostu Jakby wam to wytłumaczyć, no ja bardziej wolę takie książki już bardziej typowo o magii, zaklęciach i tak dalej. No, tu jest właśnie taka typowo książka, jakby ktoś chciał zacząć tutaj z ezoteryką. Też dużo opowiada o oznakach zodiaku, o fazach księżyca, więc bardzo polecam. Kryształach też Moon Journal. Co jeszcze tutaj mam z książek? Książka Wicca. Książka Wicca też bardzo fajna i powiem wam szczerze, dla osób, które chciałyby wkroczyć na ścieżkę Wicca, też ją bardzo polecam. Ogólnie ta książka nie jest w ogóle jakaś skomplikowana. Jest bardzo fajna, powiem wam szczerze. Jest tutaj o sabatach, o poszczególnych narzędziach rytualnych, do czego służą i tak dalej. Zaklęć jest mało, to wam mówię od razu. Nie ma tutaj za dużo zaklęć, ale myślę, że tutaj jest bardzo fajna książka, jak ktoś by chciał wkroczyć na ścieżkę wikańską. Jest bardzo dużo tutaj o kamieniach. Bardzo dużo o kamieniach. I powiem wam szczerze, że fajna, fajna książka o kamieniach. Bardzo dużo o ziołach jest, o ich właściwościach, tak samo o kamieniach, o kolorach, o talizmanach, więc bardzo tutaj polecam tą książkę, jest prosta, bardzo fajna. Nawet tutaj są przykładowe imiona magiczne, jakie możecie sobie tutaj wybrać, więc polecam. Następna książka, o, rytuały, amulety, zaklęcia i rytuały białej magii. Nie, żebym nie polecała tej książki, bo jest bardzo fajna naprawdę, tylko że składniki, kochani, są kosmiczne. Kosmiczne. Ja z tej książki naprawdę nie wyciągłam nic, no bo nie mogłam nic tutaj kupić. Parę rzeczy może zrobiłam z tej książki, ale bardzo kosmiczne są składniki. To już jest naprawdę takie dla zaawansowanych czarownic. Na przykład łyżka stołowa sproszkowanego korzenia Jana Zdobywcy. Jedna łyżka stołowa sproszkowanego pięciernika rozłogowego. Rozłogowego, dobrze czytam. Jest tutaj... Kosmiczne są składniki. Ale jak ktoś ma takie składniki i wie, gdzie je zdobyć, to polecam tą książkę naprawdę. Polecam. Niektóre rzeczy są proste do zrobienia, ale większość jest tutaj skomplikowanych.
I najbardziej w sumie chyba polecam tą książkę, jakbyście zdobyli. Wielka Księga Białej Magii. Tutaj jest, ta książka jest w ogóle cała poświęcona zaklęciom. I tutaj są naprawdę proste zaklęcia, powiem wam szczerze, że 90% tych składników i tych zaklęć zrobicie bez problemu. Zrobicie bez problemu. Jest bardzo prosta ta książka. Bardzo proste zaklęcia, bardzo fajne i powiem wam szczerze, bardzo polecam. Bardzo polecam tą książkę. Tak, kochani, i to tyle. W ogóle muszę wam coś pokazać. Moją Annabelle, którą zrobiłam oczywiście sama z pomocą tutaj Ady. Ada oczywiście prowadzi tam Instagrama z lalkami, z creepy lalkami, a ja postanowiłam zrobić coś lepszego niż mumia. Osoby, które mnie nie śledzą na Instagramie, to nie wiedzą, że jeszcze zrobiłam mumię. Tam możecie wejść na Instagrama, ale nie mam jej tu przy sobie, nie będę jej pokazywać. A tutaj jest moja Annabelle, ale robiłam ją swoimi rękami, nikt mi nie pomagał. I powiedzcie mi, kochani, co sądzicie o Annabelle. Dobra, co jeszcze chciałam tutaj powiedzieć właśnie o magii. Czy magia jest niebezpieczna? Czy magia jest niebezpieczna? Kochani, to wszystko zależy, do czego ją wykorzystujemy. To jest w sumie tutaj najważniejsze. Czy jest niebezpieczna? <laughs> Może być niebezpieczna, jak wszystko, tak? Jeżeli wykorzystujecie coś do złych celów, czyli na przykład chcecie na kogoś rzucić urok, to wtedy oczywiście, jak wiecie, działa prawo trójpowrotu. Czyli to wszystko wróci do nas z potrójną siłą. I wtedy nie radzę rzucać w ogóle jakichś uroków na kogoś. Ja nigdy tego nie robiłam, dlatego że zawsze wiedziałam po prostu, że wróci to do mnie z potrójną siłą. Oczywiście jak podejrzewacie, że ktoś rzucił na was urok, to nie róbcie czegoś takiego, że a dobra, ja też rzucę urok na tą osobę. Po prostu ochrońcie się. Jest bardzo dużo zaklęć, które po prostu chronią przed różnymi złorzeczeniami czy urokami i to jest najlepszy sposób, żeby się po prostu uchronić. To jest najlepszy sposób.
Też dużo osób myśli, że karty tarota są niebezpieczne. I co ja mu powiem o kartach tarota, kochani? Karty tarota. Jak ktoś też nie ogląda mojego Instagrama, tam nagrywałam na Instagramie o kartach tarota. Niebezpieczeństwa związane z kartami tarota. Ale powiem wam tutaj jeszcze pokrótce, czy tarot jest niebezpieczny. Owszem, tarot może być niebezpieczny u osób, które chorują psychicznie. Czyli jeżeli ktoś choruje na depresję czy na nerwicę, nie powinien brać się za kartę tarota. A dlaczego? Nie powinien się brać, nie powinna brać się za karty tarota, dlatego że karty tarota mogą taką osobą owładnąć i po prostu taka osoba będzie sobie wróżyła wszystko, czy może iść do sklepu, czy może jechać autobusem, czy może iść tego dnia do pracy, po prostu będzie uzależniona od kart. I tak, w takim sensie karty tarota mogą być niebezpieczne. I oczywiście karty tarota mogą być niebezpieczne, jeżeli ktoś używa ich do złych celów, tak? No bo tak naprawdę to my jesteśmy kowalami losu i to od nas zależy, jaką my nadajemy intencję i energię temu przedmiotu, no bo karty tarota, no to zwykły rysunek na kartoniku, tak? To <laughs> karty same w sobie nie są niebezpieczne, ale jeżeli chodzi tutaj o nadawanie intencji tym kartom, to tak, to wtedy karty mogą być niebezpieczne. Więc co? Karty uzależniają. Jeżeli ktoś ma skłonności właśnie do chorób psychicznych, mogą owładnąć taką osobą karty tarota. Jeżeli ktoś ich używa do złych celów, również takie karty mogą wtedy stać się niebezpieczne. Kiedy jeszcze karty mogą stać się niebezpieczne? Jeżeli nie oczyszczamy kart. Jeżeli nie oczyszczamy kart, karty mogą stać się niebezpieczne. Bo ogólnie, wiecie, to jest tak, jakbyście jedli, nie wiem, z brudnego talerza, tak? To karty są nieoczyszczone, karty się powinno oczyszczać po każdym użyciu, po każdym razie, no bo karty też gromadzą energię, tę energię od różnych ludzi i one przejmują tą energię i to tak samo, jeżeli te karty nie będziecie ich oczyszczać, to one tak samo mogą po prostu gromadzić jakieś złe energie i potem właśnie mogą występować różne rzeczy. Nawet mogą tutaj pojawić się jakieś byty, I też w sumie słyszałam kiedyś taką historię. Właśnie dziewczyna wzięła karty tarota ze strychu i coś się do niej przyczepiło. Ale te karty oczywiście, one nie były oczyszczone. Nie wiadomo, od kogo te karty były. Przede wszystkim <laughs> też trzeba wiedzieć, zanim weźmiemy się za takie karty tarota, trzeba wiedzieć, jak wróżyć z tych kart przede wszystkim, bo to też nie może być, że wróżycie dla zabawy sobie. I no, karty tarota to jest naprawdę obszerny temat i myślę, że zrobiłabym o tym osobny film, ale jest naprawdę obszernym tematem. Ale tak jak mówiłam wcześniej, mogą karty tarota być niebezpieczne. Co jeszcze może być niebezpieczne? Na przykład wahadełko. Czy wahadełko może być niebezpieczne? Dobrze wiecie, że wahadełkiem można wywoływać duchy. Można kontaktować się z duchami. No i wtedy dobrze wiecie, że takie wahadełko może być wtedy niebezpieczne. Wahadełko tak samo powinno być oczyszczane. Wahadełko ogólnie z kryształu. Ja zawsze robię tak, że daję soli. No i wkładam go na 2-3 dni do wody i wtedy się oczyszcza. Ale ja przeważnie wahadełkiem tylko oczyszczam czakry, więc na pewno nie wywołuję duchów tutaj wahadełkiem. No i tak to wygląda, kochani. Bardzo bym was prosiła tutaj, jakbyście dali łapkę w górę i zasubskrybowali mój kanał, byłabym bardzo wdzięczna tutaj i jakbyście mieli jakieś pomysły na kanał, bardzo was proszę, jakbyście mieli jakieś pomysły na kolejny filmik, to piszcie w komentarzach i dajcie tą łapkę w górę i suba, bardzo was proszę, kochani. Trzymajcie się, pa pa.